No i witajcie na kolejnym panzerwerku Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Tym razem jest to Panzerwerk siedem cztery jeden, czyli obiekt czterokondygnacyjny należący do grupy warownej Lützow. E, obiekt ten posiadał odporność B A L T, czyli półtora metra grubości ściany. Wybudowany został w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Stan zachowania jakieś sześćdziesiąt pięć procent. Uzbrojenie: trzy karabiny maszynowe M G trzydzieści cztery, jeden M G zero osiem, jeden moździerz motorowy M dziewiętnaście oraz jeden miotacz ognia. Obiekt jest przed nami. Dużo haszczorów. Zobaczymy, jak on wygląda w środku oraz czy uda się wejść na wszystkie kondygnacje. Zobaczcie. Tadam! O, a nawet przed nami jest wyjście ewakuacyjne. Czyli już wiemy, jak się dostaniemy, jeśli będzie inne miejsca wysadzone, bo widzę, że tam pójdzie zejść. Strzelnica na karabin M G. Uwaga na takie cuda zwisające. A tu ktoś powiesił kawałek znalezionego drutu kolczastego niemieckiego. Tak wygląda strzelnica oraz jedno z wejść. Tu było jedno wejście, tam było drugie wejście. Super. Przygotowujemy się i wchodzimy do środeczka. Jak tam? Zapadnia?
No.
Zapadnia. Dobra. Więc nie będziemy na razie wchodzili. Pokażę Wam zapadnie. Znaczy <laughs> zapadnie, resztki zapadni. Obejdziemy go dookoła i zobaczymy, czy się uda inaczej wejść. O. Tak to wygląda. No ja po tym patyczku na pewno nie będę chodził. Nie ma nawet takiej opcji.
Jak nie będzie wejścia z innej strony, w sensie wysadzonego, to spróbujemy wejść od strony wyjścia ewakuacyjnego. Gdzie ty tam, dziku pieruński, włazisz? Ja cię nie będę stamtąd wyciągał. Tam też nie wejdziesz, bo tam też jest ta zapadnia. Ten mały to wszędzie wlezie. Widać tu nawet maskowanie, czy malowanie maskujące. Zobaczymy z góry na spokojnie. Ten dzik tam musiał wlecieć, kurde. Pytanie, czy tu pójdzie do góry wleźć w ogóle. O, jakie chaszcze. Oj, oj. Trzeba uważać pod nogi. Mhm. Pozostałości po szybie z kopuły pancernej. Widać nawet śrubę. Kawał śruby. Hopa. O. Halo. <laughs> Co, głęboko tam? Idzie zejść na inne kondygnacje?
No raczej chyba nie. Chyba, że tędy. Chyba, że tędy. Bo tam nic takiego.
A tam coś ciekawego? Wiesz co? Ja bym spróbował tym wyjściem ewakuacyjnym. Bo wyjście ewakuacyjne będzie przynajmniej z drugiego poziomu, jak nie.
Chyba, że tutaj zerknę. Co tam jest dalej?
No ale mówię, no to wyjście ewakuacyjne było, było ten, no, jak chcesz. No.
No to tam idzie wejść dalej.
No, zobaczcie, tu ten grunt taki nie jest stabilny. Starczy dać nogę i, o, i wszystko się to obsuwa.
A tu jest chyba takie jedno pomieszczonko. Tam jest blacha. Tam jest niby jakaś szpara, ale nie wiem po co tam. Co tam to chyba będzie. Nie, bo to nie jest takie. Znajdziemy tam to wejście.
O! Tam jest. Czy to nie jest czasem obrócone o sto dziewięćdziesiąt stopni? Raczej tak. No tamte kondygnacje będą dostępne na bank, tylko trzeba wykminić, jak tu dojść. O. Piotr właził tędy. Po co sobie utrudniać, jak można ułatwić życie? No. Widzicie? Tu była ta zapadnia. Jedna, on po tym murku tu przechodził. A tu była druga. Czyli przeciwnik jak sforsował drzwi, nie dość, że nadziewał się na szczelnicę, która tam jest, to jeszcze miał tutaj taką dziurę. Ponieważ ta klapa się dźwigała tak do góry i zamykała drzwi. Z tego co wiem, ale się też mogę mylić, to na M R U chyba w dwóch obiektach są e, działające te zapadnie, w sensie uruchomione. Chociaż mogę się mylić. Może ich być więcej. Wiem o dwóch na pewno. A tak, no to widzicie, jedne wielkie puzzle.
O, tu jest dziura. Wszędzie trzeba uważać pod nogi, jak się chodzi. Tak to wszystko wygląda. I tu też była kopuła, patrząc po obrysie. No dobra, to co, próbujemy tym wyjściem ewakuacyjnym? Jak to tam? Gdzie? A co tu jest? O.
Chodzimy?
O. O. Hmm. I tam jest przejście jakieś.
No właśnie, no tak ciekawe właśnie to przejście.
O, płyta pancerna. I nic więcej. Ale płyta. Aha. No tak. My jesteśmy z tej strony. I wszystko wiadomo. Nie ma zejścia na dół. Nie ma. Tu jest to ta izba bojowa z płytą pancerną. Ale może fajnie było się przeciskać, nie powiem.
Mhm. Na kolanki się zdają.
<laughs> Dokładnie. Jeszcze na łokcie by się przydało. Nie. Tam też nie ma nigdzie. Jedyna opcja. Wyjście ewakuacyjne. Tam sprawdzić, czy się uda na tamte kondygnacje zejść. Bo innej opcji nie widzę.
Dobra, wspinam się do góry i widzimy się przy wyjściu ewakuacyjnym.
Bo ty jest wyższy.
No.
Nie wiem, czy nie będziesz miał lepiej yy, tyłem wchodzić.
Ja. No tak zrobię.
Wiesz?
Widzicie, takie zejście. Weź mi to. Kurde, a mogłem wziąć kombinezon.
Odwróć się na kolana. Jest trochę? O, drabinka. Tu drabinka.
Kaj tu jeszcze.
Jeszcze.
Dobra. Uff. Jeszcze pogubiłem, kurde, rzeczy.
Ślimak.
Dobra. O. Tu było. Tylko jest zamurówka zrobiona. O, i tu też jest drabina. To my jesteśmy na trzecim poziomie?
No. Przypuszczam, że tak.
No. Dlatego, że taki utrudniony dostęp jest, to tu jest w miarę czysto. Się zastanawiam, czy to jest jakieś późniejsze malowanie. Czy to jest malowanie z epoki, tylko tak na odwal zrobione. Bo widać, że prześwituje ciemniejsza farba. No tak. Tu była klatka, która też była zamurowana. Dlategośmy nie umieli tego znaleźć. Mhm. I tam są schody na czwarty poziom, tak? I, i czwarty poziom może być też, kurde, z taką studnią. Ciekawe. Czyli wychodzi na to, że jesteśmy na poziomie numer trzy. Wszędzie masa pomieszczeń.
No, on był kiedyś zabezpieczony i to konkretnie wszystko było poza zablokowane. Wszystko, jak leci. Widać, to są powojenne zamurówki. Wyjście ewakuacyjne. Ja, no tam nie masz. Tam się wsuwało takie specjalne y, stalowe szyny, wiesz, które są już ukradzone. Miałeś tak, tak jak tu widzisz, tu były szyny wsuwane. Jak chciałeś się ewakuować, wyciągałeś te szyny, rozkuwałeś ten, y, tą cegłę i za tym był piasek lub żwirek. Wybierałeś i się studnia robiła pusta. Ale nie widzę tu żadnych napisów, kompletnie żadnych, więc wydaje mi się, że te białkowanie, jak ja to nazwę, jest zrobione już po wojnie. Bo widać ewidentnie, że prześwituje inny kolor. Tu trzeba uważać, bo tu jest B. Kukus idzie zrobić. Wszędzie pełno pomieszczonek. Niektóre za zalane. No. Dobrze, że mam kask. I tu też zalane. A ciekawe. No, super. Chyba mamy gości. Mhm, tam chodzą. To my co? My musimy schodzić na dolny poziom już, nie? Tu. Dobry. I schodzimy na ostatnią kondygnację.
No nie, to nie jest ostatnie.
Co?
To nie jest ostatnie.
Nie jest ostatnia? No to czekaj, to myśmy byli na drugiej, tak?
Ale tu masz schody jeszcze.
No. To teraz jesteśmy na trzeciej. Czyli tamta to była druga. Idzie się pogubić. Tu był jakiś potężny zbiornik. Dobra, już nie wiem, na którą schodzimy, ale schodzimy jeszcze niżej. <laughs> No to już chyba jest definitywnie ostatnia kondygnacja. Co tam? Wysmołowane. Ciekawe, co tu było.
Podobne pomieszczenie.
I tu coś dalej zasypane.
To jak w tym, to są.
Aha. E, ciekawe. Dobra, czyli to była ostatnia kondygnacja, tak? Dobra. Wychodzimy do góry i widzimy się na zewnątrz. A już myślałem, że się będziemy żegnać. A tu znaleźliśmy jeszcze jedną drabinkę do góry. Więc jak już jesteśmy, to trzeba iść. Nie wiem, ile tu będzie pomieszczeń. Może będzie parę, może jedno, dwa. A, są, są na górnym poziomie. Mhm. To jest górny poziom.
O. Tu jest ciekawe. Z reguły ręki, ręki se nie dam uciąć, ale z reguły jak były dwa pomieszczenia połączone takim okienkiem, to w jednym pomieszczeniu był pomieszczenie dowódcy obiektu, a w drugim było pomieszczenie łączności. Ale tu są, tak jak mówię, wszystkie napisy P O M zamalowywane. No. I tam jeszcze dalej powinno być, co jest zamurowane, bo pewnie tam już jest to wysadzenisko całe, nie?
Mhm. No pewno.
No.
Tak to może być.
No może dużo tego nie było na tym górnym poziomie, bo reszta jest wysadzone, ale, ale zawsze coś.
No tak, bo jeszcze musiało być dojście do kopuły, nie?
No, dokładnie. Trzymaj. Schodzę, nagrywa się. Pobrali my kombinezony, kurka wodna, żeby się nie uciaprać. I mówię, eh, na M R U nie będzie potrzebne. Dobra. Lewej. Podświetlimy sobie pod nogi. I cyk, już jesteśmy. Okej. Jeszcze tylko wyjście ewakuacyjne i widzimy się na górze. No jesteśmy na górze. Kolejny świetny obiekt za nami. Zobaczymy, czy jeszcze coś się uda pozwiedzać. Do następnego. Cześć.